No i mid jeszcze, no jaki head, kurwa, banan. O, fajnie, góry.
Mmm, baby.
Three B S.
Two more.
Aj, oj, o.
Cave, cave, cave as well.
To za śmieć.
Uważaj, cave Tomek.
Prawie jeszcze. Under heaven going.
Just in case.
Be heaven, be careful.
One more
Keram, keram.
And heaven, heaven, heaven.
Heaven.
A side.
Jeden jest A, drugi nie wiem, gdzie jest. To ten z heavena.
Oj, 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 widziałeś to? Ale heady!
Siema, wleciały nowe skiny na giveaway, kilka osób już wygrało, a nadal jest szansa na wygranie koski za ponad tysiąc pięćset złotych. Link macie w opisie. Sprawdź stronę C S G O Skins, gdzie codziennie możesz odbierać darmową skrzynię. Dostępnych jest wiele metod płatności, a z kodem MATHEO otrzymasz dwa złote dziesięć groszy na start i dziesięć procent bonusu do doładowania. Dodatkowo teraz wpłacając z moim kodem macie szansę wygrać niesamowite skiny. Na stronie znajdziecie mnóstwo skrzyń, a co jakiś czas dostępne są specjalne eventy, w których możecie zdobyć niesamowite nagrody. Na stronie możecie również brać udział w bitwach na skrzynki z innymi graczami, a zdobyte przedmioty możesz wymieniać za pomocą funkcji Exchanger. Link do C S G O Skinsa znajdziecie w opisie. Strona przeznaczona jest dla osób pełnoletnich.
Ninja.
Ninja.
Nie wskakuj na górę, nie wskakuj na górę, nie wskakuj na górę, proszę, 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 proszę. A.
Dead con.
One default.
One A side. Stay alive, orange behind.
Close city, fireworks one.
Default one.
Good.
In jungle. Last jungle. Two one. Two one. Top con.
Vamos!
Placu. No to nie, możesz sobie podejść. No to chyba górę chcieli, jak z maina zabił. Yeah, I can flash, I can flash. But it's not the best.
Mianko.
Hat. Wystarczyło trzymać domek, kurwa. O Jezus!
Hudson!
No zoom, no zoom, tudi. No zoom, no zoom! O kur... O kur...
Don't play, don't play it. I hold you. Mind that.
Heaven, heaven.
One second.
Idę z tobą.
Low jesteś, nie?
No, mogę pierwszy.
A, pierwszy. Proszę do lewej, będę za tobą.
Za... Pa. Nice. Ładne.
Break door. One the door.
Full blind.
Ja pierdolę, jesteśmy Tomek. Wjeżdżamy w Tomek, chodź!
Kurwa, Janusz, czekaj, idę!
Chodź. Idziesz?
Chodź, chodź.
Nie trzeba było, one tap.
Kurwa, my jesteśmy ekipa w pierdol.
Ja pierdolę, ale ten schodzi. Muszę więcej trenować przed kurwa, nagle takie były wchodzą.
Kurwa,
Dajcie mnie kurwa za Donka.
Kurwa, brother.
Nice. Watch out mid. If in front of you clear, B is clear, guys.
Middle, middle.
Co jest? Short and long.
It's fun to do something good, you know, for the for the team. Woo! I'm so fast, kurwa, ej.
Two ops.
Op, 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 op. Woo! Ja pierdolę, co jest ze mną? Woo! Woo!
No kitchen, bro. Wait, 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 wait. No bomb, bro.
Zgredek, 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 zgredek. Woo! Ja pierdolę!
Sofi, byłeś ministrantem?
Suicide, suicide.
On był tym, co do księdza na PlayStation chodził pograć.
Ale ksiądz miał PlayStation.
Nie miał. Może być gala?
Nie. Teraz może. Paliłem się przed... Kurwa.
O kurwa.
Galila, kurwa, zuspa.
Peeking from fucking.
Skąd wychodzi mida?
Um,
Go window with me. One more city, go with me. Kill the guy. Nice, go. I think be clear, I will go, okay?
Big.
No, be last. Never mind.
O, Darko.
Nic nie widziałem, ale zajebista runda.
Zobaczmy, czy zdobędzie jakieś eliminacje. On będzie chyba zamykał od przybo. Tak, on będzie zamykał od przybo. Razem. No, z kolegą. I tak, jedna eliminacja od Jacoba, drugi frag od Jacoba, no i wjazd na górę, i trzecia eliminacja. No wjeżdża, rozjeżdża, no ale jak stoi drużyna Mouse, no słuchajcie, no nie może być takiej sytuacji, że żyjecie w pięciu, czwarty frag od Jacoba.
No ten Digilek siedzi.
No jest taki rozpierdol, że ginę zaraz.
Na piątce, na piątce.
Na bieżną piątkę to wyjdę z
Zaraz, zaraz.
Czekajcie.
A przy elektryku. Olof jeden. We can go B.
Go B. Take one go. Nie mam paki. Jeden jest od noga, jeden...
Gdzie ta broń kurwa wypadła?
Zobacz, kto bombę wyrzucił.
One behind.
Dawaj go, dawaj go, dawaj.
Yes! O kurwa!
Będzie tu, co?
Ajajaj.
Ale kurwa, wy, wyniuchał tego wesce.
Leci, leci za plecy. Deeper trochę. Pop.
Ile kurwa te flesze lecą?
One more outside behind red.
Krosuje dwór, mało ma, dostał na jeden w łeb i w ciało.
Hey, he's secret, he's secret.
Ag agresywnie go.
Haha!